Stary? Serio? Wytłumacz mi, dlaczego właśnie dostałem rachunek za to, że wczoraj spałem u ciebie. Mam płacić za jedzenie, korzystanie z łazienki i jeszcze za nocleg? Ty sobie jaja robisz? Może tego nie zauważyłeś, ale mieszkam w Katowicach, w samym centrum. Biorąc to pod uwagę, nocleg w takim miejscu to oczywiście premium cena. Co do innych rzeczy, to zjadłeś trzy batony, pół kanapki i zrobiłem ci pełne śniadanie z naleśnikami. Więc sto pięćdziesiąt złotych za jedzenie to całkiem rozsądna cena. Słyszałem też, że spłukiwałeś wodę cztery razy i zużyłeś dwadzieścia pięć kawałków papieru toaletowego. Za to doliczyłem dwadzieścia złotych. Więc już, to powinieneś być wdzięczny, bo zignorowałem wodę, którą zużyłeś na mycie rąk. Stary, to jakieś bzdury. Ciągle nocujesz u mnie, korzystasz z łazienki, ja płacę rachunki w restauracjach, tankuję ci auto i nigdy tego przeciwko tobie nie użyłem. A teraz, gdy raz przyszedłem do ciebie, nagle jakieś opłaty? I to nie kilka złotych, próbujesz mnie skasować na tysiąc dwieście złotych? Inflacja, co zrobić? Ale jeśli nie masz kasy na już, mam dostępne plany ratalne. Na pięć tygodni, pięć miesięcy, nawet pięć lat. Tylko pamiętaj, że im dłużej, tym większe odsetki. A jeśli to ci nie pasuje, mogę cię polecić do mojego znajomego, który może dać ci pożyczkę. Tylko pamiętaj, że biorę piętnaście procent prowizji za polecenie. Chłopie, jesteś nienormalny. Gdybym wiedział, że to tyle kosztuje, zostałbym w domu. Ale cóż, za późno na to. Pieniądze powinny zaraz trafić na twoje konto, ale zapamiętaj sobie jedno. Nigdy więcej nie podzielę z tobą rachunku. Mm, wydaje mi się, że zrobiłeś błąd, bo patrzę tutaj i nie widzę obowiązkowego dwadzieścia pięć procent na piwku.